To starsza pani czeka u lekarza w kolejce na kontrolę techniczną. I zobaczymy, co z tego wszystkiego dzisiaj wyniknie. Ciekawostką jest to, że tablica rejestracyjna ogólnie to nie jest żaden dokument oficjalny i można ją dorobić w jakimś kiosku, tam gdzie dorabiają, jako samą tabliczkę. Natomiast musi być przymocowana na stałe do pojazdu właśnie tymi takimi specjalnymi yy, nitami. Widzicie? Te łapki, jak to wygląda? Jak ten nit się rozprasza. Robota zakończona. Jedna rzecz z listy odhaczona. Teraz mm, pora zastanowić się, żeby przywrócić gaźnik, ustawienia dwóch gaźników do fabrycznych y, dysz i fabrycznej konfiguracji. To też powinno być już bliżej norm. Te fabryczne dysze, które teraz będę chciał zamontować.